Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Tak jak obiecuję tytuł tego filmu, pokażę Wam dzisiaj moją wieczorną, pielęgnacyjną rutynę, jeśli chodzi o moją cerę. Udało mi się ją ostatnio bardzo ładnie oczyścić. Co możecie zobaczyć na mojej twarzy, jeśli śledziliście mnie już od jakiegoś czasu. W tej chwili to, co głównie widać, to są blizny potrądzikowe, ponieważ ja z trądzikiem zmagałam się już jakieś 10 lat. Nie udało mi się tego kompletnie wyleczyć, ponieważ u mnie są to zmiany związane z hormonami, ale znalazłam pewne rzeczy, które zdecydowanie pomogły mi troszeczkę lepiej to kontrolować, także chciałabym dzisiaj Wam troszeczkę o tym poopowiadać, a dodatkowo tak trochę szukałam wymówki, żeby po prostu sobie z Wami trochę porozmawiać. Także właśnie wyszłam z wanny, stąd te mokre włosy i chciałabym Wam poopowiadać troszeczkę o tym, co się u mnie pozmieniało, także jeśli jesteście gotowi na wieczorną pielęgnację oraz rozmowę o życiu, to zapraszam Was do oglądania. Ok, mam tutaj przygotowaną miskę z wodą, mały stojaczek przed sobą oraz ręcznik, który jest w tej chwili na kolanach, także jakoś sobie poradzimy, bo oczywiście jestem w salonie, nie mam wystarczająco miejsca w łazience, żeby nagrać to tam. Ale zaczniemy od oczyszczenia twarzy. Mi akurat skończył się płyn micelarny, także mam tą taką małą wersję z jakiejś podróży. Jeden wacik i to jest wszystko, co mi wystarcza, żeby po prostu przetrzeć twarz i upewnić się, że nie ma na niej jakiejś pozostałości brudu z całego dnia. Akurat nie miałam dzisiaj makijażu, ostatnio bardzo rzadko nosiłam makijaż. Także takie jedno przetarcie jedną stroną, drugą stroną to wszystko, co potrzebuję. I będę teraz przechodziła do mycia buzi i żel, z którego korzystałam już od lat, lat, to jest ten żel z Neutrogeny, który akurat mi się skończył. Ja przeszłam już przez masę opakowań i tego różowego, i tego pomarańczowego. Po prostu teraz mi się skończył, także korzystam z tego, co mam. Ostatnio używałam tego matującego żelu z Eveline. On jest z aktywnym węglem i jest czarny. Także jeśli go używałam, to pod prysznicem. Jeśli teraz bym to zrobiła, to byłabym <laughs> cała brudna. Także zamiast tego sięgnę po żel, który też już kończę. I jest to żel Remove z My Clarins. Namoczę lekko twarz. Mogłam ubrać chociaż coś z krótkim rękawkiem, a nie sweter. I używam troszeczkę tego żelu. Byłam w tym roku u dermatologa, także to też bardzo mi pomogło w oczyszczeniu tej twarzy. Nie zdecydowałam się na żadne leczenie tabletkami. Jeśli będzie taka potrzeba, to zrobię to na jesień. W tej chwili jedyne, co dostałam, to żel Duac, który też zaraz Wam pokażę i troszeczkę Wam więcej o nim opowiem. Oraz tabletki z cynkiem, które pomogły mojej cerze się szybciej odbudować. Także wiem, że to też bardzo mi pomogło. Jednak rzecz, która wydaje mi się, że pomogła mi najwięcej, to zmiany w diecie. Ja wiem, że mam nietolerancję laktozy po samym tym, jak się czuję po spożyciu jej, Więc i tak raczej bardzo, bardzo ograniczałam nabiał w mojej diecie. Teraz wzięłam to na kolejny poziom i naprawdę starałam się unikać tego, jak tylko się dało. I mam też szczoteczkę soniczną z Foreo, która pomoże mi troszeczkę dogłębniej oczyścić moją twarz, także włączam ją i nie używam jej codziennie, raczej tak 2 razy w tygodniu. Zazwyczaj w te dni, kiedy na przykład nosiłam makijaż i wiem, że ta moja cera potrzebuje takiego dogłębnego czyszczenia. I też nie szoruję tej twarzy, robię to bardzo delikatnie. Także starałam się jak najbardziej ograniczyć nabiał plus słodycze. Także nawet czekolady, jakiekolwiek słodkości są u mnie w tej chwili bardzo, bardzo rzadkie, niestety, bo jest to chyba moja jedyna słabość, jeśli chodzi o jedzenie, ale różnicę widać od razu. Gdy tylko zjem, nie wiem, na przykład mleczną czekoladę, od razu przez kolejne kilka dni widać, jak bardzo zmienia się moja cera. Także w przypadku mnie i mojej buzi jest to czynnik, który ma naprawdę bardzo duże znaczenie. Więc jeśli Wy się borykacie z czymś takim, to polecam zacząć od wnętrza, czyli tego, co dajecie swojemu organizmowi, od Waszej diety. I dopiero na drugim miejscu idzie pielęgnacja, bo ja naprawdę miałam bardzo dobrą pielęgnację przez ostatnie lata, ale to nie zawsze jest wystarczająco. Także żel, który mi został przepisany przez dermatologa na receptę, to jest Duac. Wygląda w ten sposób i tak jak widać, już wykorzystałam całą tubkę. Zostało mi go bardzo mało i ja go używałam codziennie wieczorem przez dość długi czas. I w tamtym czasie bardzo ładnie pomógł mi nie tylko szybciej radzić sobie z trądzikiem, który wciąż mi nawracał, ale też troszeczkę pozbyć się moich blizn oraz tego, co już miałam na buzi do tej pory. W momencie, kiedy zostało mi już go na kilka użyć, to przestałam z niego korzystać i ostatnio użyłam go po kilku tygodniach przerwy i chyba mnie uczulił. Nie wiem, ale strasznie swędziła mnie twarz, miałam ją czerwoną przez przynajmniej 48 godzin, także to nie było nic przyjemnego i od tamtej pory już zupełnie z tego nie korzystam, także to idzie do kosza, tylko zostawiłam, żeby Wam pokazać opakowanie. I krem, który w tej chwili używam zamiast tego żelu, chociaż nie ma on aż tak mocnego działania oczywiście, bo nie jest on na receptę, jest to Effaclar Duo i to jest też już moje drugie opakowanie. To możecie dostać w aptece, ale nie jest na receptę, także chociaż tyle jest wygodniej. Na pewno nie jest tak, że on nagle zmieni całą Waszą rutynę i Wasza cera zmieni się nie do poznania, ale przy takim codziennym używaniu on pomaga mi troszeczkę kontrolować te takie zmiany. Tak ogólnie to ja przez lata nie chodziłam do lekarzy, jednak były wtedy inne priorytety, gdy mój tato był chory, także wszyscy raczej skupiliśmy się na tym, co było potrzebne. I przez jakieś 5 lat nie byłam u lekarza w ogóle, nie robiłam wyników i dopiero zabrałam się za to w tym roku. Także przez cały styczeń, luty robiłam wyniki, dostałam skierowania, poumawiałam się na wizyty, byłam też już u kilku lekarzy, a później przyszedł marzec i stał się wirus. Także wtedy zrobiłam sobie taką kolejną przerwę od lekarzy i dopiero tak od zeszłego tygodnia znów chodzę na wizyty. I jest jeszcze kilka rzeczy związanych z moim zdrowiem, którymi muszę się zająć, ale cieszę się, że chociaż udało mi się opanować moją buźkę. I też tak troszeczkę odzwyczaiłam się od dbania o samą siebie. Jednak życie było tak nieprzewidywalne i szybkie w tych ostatnich latach, że jakoś odstawiałam samą siebie, moje ciało na dalszą półkę. Także to takie trochę dla mnie w tej chwili dziwne uczucie, stawiać priorytet na samej sobie, na moim zdrowiu, na mojej edukacji, ale jest to świetne uczucie, także polecam. Kolejna rzecz to serum i jest to serum od Foreo i ja go używam za każdym razem po tym, jak robię sobie maseczki z Foreo właśnie z wykorzystaniem tego UFO, które pokazywałam Wam w ostatnim vlogu, ale teraz też sobie wezmę jedną pompeczkę. Także tyle, wmasowuję w buzię. I skoro już mowa o edukacji, to mogę się z Wami w końcu podzielić pewną informacją. Także news jest taki, że dostałam się na studia po 2 latach przerwy po skończeniu szkoły. Zdecydowałam, że jestem gotowa na to, żeby podjąć kolejny krok w stronę mojej edukacji. Także jest to na pewno ekscytująca wiadomość, ale też bardzo stresująca, także bardzo długo czekałam z tym, żeby Wam o tym powiedzieć. Tym bardziej biorąc pod uwagę to, jaka w tej chwili na świecie jest sytuacja i to, że nie wiadomo, jak będzie wyglądał kolejny rok szkolny, studencki. No bo jednak wolę nie wykluczać tego, że może się okazać, że cały kolejny semestr lub rok może się odbywać online, na co ja nie wiem, czy ja się piszę. Jednak wybrałam taki kierunek, który jest bardzo praktyczny, który wymaga współpracy z innymi i wolałabym to robić na miejscu.
Także no, <laughs> jedyne co mogę robić w tej chwili, to trzymać kciuki, że wszystko pójdzie po mojej myśli, ale no w tej chwili wszyscy jesteśmy w takiej niewiadomej. Nawet ciężko jest mi sobie wyobrazić, jak w tej chwili czują się osoby, które dopiero teraz piszą maturę, bo domyślam się, że jest to ogromny stres. Nie dość, że sama matura jest stresem, to jeszcze dodatkowa presja związana z sytuacją na świecie. I ta niewiadoma, chyba ta niewiadoma jest najgorsza, że ciężko jest cokolwiek tutaj przewidzieć. I przechodzimy do ostatniego kroku w mojej pielęgnacji, którym jest maska na noc. Ja przez bardzo długi czas używałam tego w ogóle zamiast kremu, także gdy korzystałam z Duaca, to po prostu używałam tych dwóch kosmetyków jednocześnie i bardzo fajnie pomagało mi to utrzymać moją buzię nawilżoną, także już <laughs> będę musiała mocno wydłubać, także cieszę się, że mam krótkie paznokcie w tej chwili, bo nie mam żadnej szpatułki, ale jakoś się udało. <laughs> Trochę za dużo, no ale dam też na szyję. Także no, w tym roku na pewno nadchodzi wiele zmian w moim życiu, co będzie się równało z zmianami na moim kanale. Na pewno są to ekscytujące zmiany, które nie odbiorą mi niczego z mojego życia, jedynie dodadzą do niego troszeczkę więcej. I to samo z kanałem. Mam w tej chwili w głowie masę tematyki, którą będę mogła nagrywać właśnie dzięki temu. I wiem, że bardzo pomoże mi się to rozwinąć i mam nadzieję, że mojej działalności online również. Bo wiem też, że zdecydowanie zaniedbałam kanał w ostatnich latach, co też nie powinno być niczym szokującym, bo przez 4 lata moim priorytetem było zajmowanie się moją rodziną w ciężkiej sytuacji. I zawsze będę czuła, że mogłam zrobić więcej, ale prawda jest taka, że starałam się jak mogłam. I teraz tak samo staram się jak mogę. Różnica jest taka, że w końcu mam na to siłę, także psychicznie czuję się na tyle dobrze, żeby w końcu móc się starać, żeby próbować nowych rzeczy i żeby podejmować śmiałe decyzje. Bo ja też widzę Was i Wasze komentarze. Mam tu na myśli tych z Was, którzy zostali ze mną przez te wszystkie lata, co <laughs> naprawdę znaczy dla mnie tak, tak wiele. I widzę też te negatywne komentarze, na których zazwyczaj staram się nie skupiać, ale w tym wypadku jednak staram się wyciągać z nich jakieś wnioski. Dostawałam i opinie na temat tego braku nowości, tego, że dużo z tych rzeczy, które robiłam kiedyś, cały czas powtarzam. Z drugiej strony dostawałam też opinię, że wszystko to, co staram się robić nowe, właśnie Wam nie odpowiada i że wolicie te stare czasy. Także ja wiem, że zawsze pojawią się sprzeczne opinie i nigdy nie uda mi się dogodzić wszystkim, ale naprawdę wyciągam z tego wszystkiego wnioski i w tym wypadku postaram się dogodzić chociaż samej sobie, bo wydaje mi się, że to będzie Najlepsze dla tego kanału. A jeśli Wy zdecydujecie się towarzyszyć mi w tym kolejnym kroku i w tym kolejnym etapie w moim życiu, to będę naprawdę wdzięczna. Nikogo nie mogę zatrzymać siłą, to co było już nie wróci, ale ja naprawdę cieszę się na te nadchodzące zmiany i na te wszystkie możliwości, które uda mi się zyskać także. Jeszcze raz bardzo chciałabym Wam podziękować, tym bardziej, że właśnie obejrzeliście cały filmik, w którym myję twarz, nakładam kremy i <laughs> opowiadam Wam o moim życiu. I to już tyle na dzisiaj, także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Pa!